Siema widzowie, dziś pokażę Wam, jak zrobić kolizję w Godot Engine. Mamy tu nasze ciało, w którym możemy się poruszać, Kinematic Body dwa D i Sprite'a. Do Kinematic Body dodajemy sobie col Collision Shape dwa D, dajemy utwórz i w Shape wybieramy sobie, jaki kształt nam pasuje. Tutaj nasz obiekt jest w tym przypadku taką kulą, więc biorę Circle Shape dwa D, powiększam go tak, żeby pasował do kuli. Może on być trochę mniejszy, trochę większy, zależnie od tego, jak chcecie, aby to działało w waszym programie. Teraz, aby sprawdzić, czy działa, dodamy sobie Static Body dwa D i do niego dodamy sobie Collision Polygon dwa D. Kiedy jesteśmy w Collision Polygon dwa D, klikamy sobie tutaj utwórz punkty i klikamy różne punkty, aby sprawdzić kolizję. Łączymy sobie je. Jak widzicie, mamy takie oto kształty. Aby je widzieć, mieć włączone widoczne kształty kolizji w debugowaniu. Jeżeli teraz je wyłączę i uruchomię program, to nie będziemy ich widzieć, ale one będą. Te kolizje, jak widzicie, zachodzą. Próbuję iść w dół, w prawo, w lewo, ale tu jest właśnie ta dziura. Jeśli teraz włączę w debugowaniu widoczne kształty kolizji i uruchomię program, to jak widzicie, możemy zauważyć, jak to wszystko na siebie oddziałuje. Jest tu ściana, następuje tutaj kolizja i to tyle. Elo!